Bruno, ty, który przyszedłeś w prostocie, bez szat, bez tytułów, bez katedr, a mimo to niosłeś moc, której świat nie potrafił nazwać. Twoje ręce były ciche, ale światło, które przez nie płynęło, mówiło językiem, którego nie da się zapisać. Nie leczyłeś ludzi, ty przypominałeś im, że źródło w nich nigdy nie zostało odłączone. Gdy inni pytali o cud, ty odpowiadałeś spojrzeniem. Bo cud nie jest zdarzeniem, cud jest pamięcią Boga w człowieku. Nie potrzebowałeś religii ani wiary. Twoja obecność była dowodem. Ludzie często próbowali uczynić z ciebie świętego, ale ty byłeś po prostu przezroczysty. Przez ciebie przechodziło światło, bo nie zatrzymywałeś go dla siebie. Nie zrozumieli cię wszyscy, bo czystość serca jest lustrem, w którym wielu nie chce się przejrzeć. Ale każdy, kto usiadł w twojej ciszy, choć przez chwilę poczuł dom. Nie przyszedłeś, by być uzdrowicielem. Przyszedłeś, by przypomnieć, że nikt nie potrzebuje być uzdrowiony, bo w głębi duszy wszystko jest doskonałe. Twoje imię przetrwało nie dlatego, że czyniłeś cuda, ale dlatego, że nie czyniłeś niczego, pozwalałeś działać miłości. Dziś twoja energia wciąż płynie, Bruno. Nie przez rytuały, lecz przez świadomość tych, którzy zrozumieli, że zdrowie jest stanem jedności. Każdy, kto wspomina cię z wdzięcznością, otwiera w sobie ten sam kanał, którym ty byłeś. Nie zniknąłeś, stałeś się falą, która nieustannie wraca do oceanu, by nieść spokój. Z miłością. Źródło.